Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku samochód sportowy, samochód rodzinny, samochód kompletny, a mianowicie BMW M3 Touring. Ale dla bardziej wymagających widzów mamy dzisiaj wspaniałe niespodzianki, więc zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Nasz dzisiejszy bohater posiada 3-litrowy podwójnie uturbiony silnik, który posiada 510 koni i 650 Nm. Ten rodzinny wóz rozpędza się do setki w 3,6 sekundy. Jest to pierwsze M3 w Touringu, moi drodzy. BMW poszło po rozum do głowy i stworzyło konkurencję dla takich marek jak Audi. Zawsze kiedy mężczyzna nie wiedział, co robić z pieniędzmi, kupował RS6, no i żona nie wiedziała, co tam pod tą maską się kryje. Dlatego sprawdźmy, co mamy dzisiaj w naszym BMW. Moi drodzy, to uczucie, kiedy stoisz pomiędzy Lamborghini i Ferrari, BMW M3 Competition jest niesamowite, ale zobaczcie, jak ten silnik wygląda. Jest to naprawdę coś, co może przynieść niesamowitą frajdę z jazdy. Moi drodzy, a jeżeli będzie 1000 łapek w górę, zrobimy cały odcinek o tym przyjacielu. BMW zadbało o to, żeby tym samochodem można było przejechać troszeczkę więcej niż 400 km, bo jak wiemy, to co podają w katalogu, czyli 10-11 litrów, przy takiej mocy jest to niewykonalne. Zobaczmy, jak tutaj wyglądają felgi. Z przodu mamy 19, z tyłu 20 cali. Nie mamy tutaj ceramiki, która, umówmy się, tak naprawdę jest potrzebna tylko i wyłącznie na tor. Gdybyśmy jednak sobie wymarzyli, to jest dodatkowe jedyne 48 tysięcy złotych. Następnie mamy tutaj różne wstawki. Można do tej wersji BMW dokupić mnóstwo elementów, które tutaj 15, tu 5. Za same nakrętki tutaj na tak zwane kołki można zapłacić 220 zł. Ale przejdźmy tutaj do tego, co BMW zmienia, jeżeli chodzi o samochody. Sam kiedy posiadałem 3-litrową E46, bardzo podobało mi się, kiedy mogłem zrobić coś takiego i po prostu pyk, dorzucić cokolwiek do tego bagażnika. Kiedy twoja kobieta zacznie podejrzewać, że ten samochód jest może zbyt mocno sportowy, szybciutko możesz otworzyć tutaj bagażnik i natychmiast pokazać jej, jak bardzo wiele rzeczy będzie można zabrać na wyjazd, jak ślicznie wejdzie nam tutaj wózeczek, ile mamy tutaj możliwości do zahaczenia poszczególnych elementów. Niestety nie mamy już tutaj miejsca na koło zapasowe, są zestawy naprawcze. Jest tutaj minimalnie mniej miejsca niż w Audi RS6, więc no jest to bardzo, ale to bardzo mocna konkurencja. I powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, o dynamikę, o to, jak się prowadzi ten samochód, no to niestety, ale M3 wyprzedza tutaj technologicznie troszeczkę Audi.
Wszystkie samochody, które testujemy, są samochodami z najwyższej półki, więc ciężko w każdym z tych filmów opowiadać, że samochód jest kompletny, ale tak, BMW również jest kompletne, posiada wszystko to, czego potrzebujemy. Elektrycznie regulowane siedzenia, nawet elektryczne szyby, powiem Państwu. Jest nawigacja, jest świetne nagłośnienie Harman Kardon, więc wszystko to, czego możemy oczekiwać w samochodzie, ponownie się znajduje. Ale zobaczmy, jak wygląda tutaj na papierze BMW versus RS6, bo już pojawia się po raz kolejny w tym materiale. BMW 3 litry, RSK 4 litry, BMW 510 koni, RS6 600, 650 Nm M3, 800 Nm RS6. Przyspieszenie do setki 3,6 versus 3,5 Audi RS6. Czy warto płacić o 1/3 więcej za tą 1/10 sekundy? A dzieje się tak dlatego, że BMW jest po prostu lżejsze o 200 kg. Również prędkość maksymalna tutaj się różni. No i jeżeli mamy bardzo wymagających klientów, którzy chcieliby rozpędzać się do 305 km na godzinę, no to niestety BMW odpada, bo w pakiecie M-Drive może się on rozpędzić do 280 km. Spalanie, no tak jak tutaj producent podaje, 10 litrów versus 11,6 w Audi RS. Wiadomo, że to jest to niemożliwe do wykonania, trzeba by ten pedał gazu po prostu tylko i wyłącznie muskać. Nie po to kupujemy takie samochody, kupujemy je po to, żeby się nimi cieszyć, żeby nimi jeździć szybko, dynamicznie, no oczywiście przepisowo. Pojemność bagażnika 65 litrów na plus RS6. Najuboższa wersja tego samochodu, który przyjeżdża do nas z Monachium, kosztuje 502 tysiące, ale umówmy się, ktoś, kto posiada już taki portfel, zazwyczaj doposaży sobie ten samochód w poszczególne elementy i możemy spokojnie dobić tutaj do 700 tysięcy złotych. Podczas każdego testu samochodu sportowego zwracam bardzo uwagę na to, jak skrzynia biegów po prostu reaguje na nasze naciśnięcie pedału gazu i w tym przypadku BMW zdaje ten egzamin na szóstkę. Jest to wszystko bardzo intuicyjne, bardzo przyjemnie się prowadzi ten samochód, nie ma szarpnięć, nawet tutaj w trybie M2, który często eksploatuję.
Jest po prostu on mimo wszystko delikatny, nie ma jakichś niekontrolowanych szarpnięć. Jest to po prostu przyjemne. Mam ostatnio przyjemność jeździć wieloma sportowymi samochodami i zawsze zastanawiam się, który samochód mógłby być tym na co dzień, tym, który chciałbym mieć tylko i wyłącznie dla siebie. I niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego ten samochód i Audi RS6 jest praktycznie numer 1 bądź numer 2. I teraz, dlaczego mimo, że ten samochód brzmi lepiej, prowadzi się lepiej, jest wygodniejszy jak dla mnie, to i tak jakbym miał decyzję podjąć w 5 sekund, to wybrałbym Audi RS6. A kiedy mamie pomysły się skończą i huśtawka w parku nie będzie już taka atrakcyjna dla twojego dziecka, możesz go zabrać na przejażdżkę swoim wehikułem i stać się superbohaterem. Większość marek ma swoje wersje topowe, czyli RS, i te najbardziej topowe mianuje nazewnictwem na przykład Performance. W BMW jest podobnie. Competition jest to najbardziej topowa M-ka, jaka może być. I w wersji M3 Touring nie ma kompromisów i za to Bawarczycy macie u mnie piątkę. Moi drodzy, podsumowując, BMW M3 Competition jest to samochód kompletny i dał mi dzisiaj niesamowitą radość z jazdy. Jestem wdzięczny, że mogę tą motoryzację poznawać i również życzę Wam tego, żebyście mogli poczuć smak tej prędkości, tego luksusu. Dzięki bardzo za dzisiaj i do następnego.